W Łódzkim Towarzystwie Fotograficznym Julian Sojka i przewrotny moment, bo nie wernisaż, tylko finisaż, a na dodatek ta wystawa, wystawa indywidualna, jest zakończeniem pewnego etapu drogi twórcy tych fotografii. To jest takie podsumowanie, to jest zakończenie dla niego, spojrzenie na to, co było. Co było przez lata jego codziennością, jego pracą, sposobem na tę pracę. Zdjęcia uliczne, zdjęcia fotoreporterskie, takie codzienne szukanie ciekawych kadrów z tego, co jest samo w sobie powtarzalne w jakiś sposób, ale zawsze można pod innym kątem na to spojrzeć, żeby było inaczej, żeby było ciekawiej. I tutaj ta wystawa to jest taka kropka nad i.
Bardzo dziękuję za przybycie. Teraz jakby ta część jest taka, gdzie ty mówisz.
Bardzo się cieszę, że pojawiliście się Państwo na zamknięciu wystawy, a nie na otwarciu, gdyż jest to też trochę symboliczne zamknięcie mojej kariery zawodowej fotoreporterskiej. Jest to też niejako też pożegnanie się
Tylko z
z pracą w tym zawodzie. Bo to było mniej więcej 18-19 lat, tak jak liczę, no prawie coś koło tego, chyba 18 w tym roku. W każdym razie jest to też takie...
Wszedłeś w dorosłość.
Dowód, tak.
Tak, dowód, w tym roku dowód. No, zdjęcia składają się tak naprawdę z dwóch cykli, które nie są ze sobą, można by powiedzieć, powiązane. Są to pewnego rodzaju miszmasz i jakby sama wystawa też dość mocno oddaje mój stan ducha, kiedy w poniedziałek oddawałem wydruki Sławkowi przed wyjazdem, a śpieszyłem się na samolot, żeby zdążyć.
Tak, to prawda, spieszył się bardzo.
Więc to jest zakończenie pracy zawodowej jako fotoreportera, ale nie zakończenie pracy zawodowej jako fotografa. Ostatnią wystawę indywidualną, jaką miałem, była chyba w 2009 roku we foyer Gazety Wyborczej.
W ramach fotofestiwalu z jednego z wyjazdów z Kosowa. Nie ma tych zdjęć tutaj, natomiast no jest to takie też porównanie, takie symboliczne zakończenie pewnej ery, można by powiedzieć, jakiejś twórczości, nazwijmy szeroko pojętej. Włączył się mikrofon, Sławku?
Cały czas dalej się nagrywa.
Nagrywa się, dobrze, bo chciałem się upewnić, bo mówili, że nie słychać.
Nie nagrywa, nagrywa, nagrywa.
Tak, także zdjęcia tutaj są podzielone na dwa cykle. W sumie cieszę się, że stoicie tyłem do tego mniejszego, ponieważ to jest to, nad czym się będę chciał dalej skupić, czyli na obserwacji człowieka, szeroko rozumianej. To, co za nami jest, to są tak naprawdę zdjęcia, które były robione w ramach różnego rodzaju wyjazdów i tematów. Tak właściwie teraz ten wyjazd z jednej strony był urlopem, ale z drugiej strony też był takim rodzajem dziwnej podróży, można by powiedzieć, do wnętrza siebie, ponieważ całkowicie przypadkiem modliłem się w świątyni hinduskiej pod górą Batur. Następnie na nią wszedłem następnego dnia i na niej spałem, gdzie rano medytowałem do Boga o zdrowie. I też to wszystko było w pewnego rodzaju taką nieświadomym wyborem, ponieważ miejsce, do którego się wybrałem, kojarzy się głównie z influencerami, z ludźmi, którzy bardziej korzystają z życia w sposób beztroski. Dla mnie to było też troszeczkę takim wewnętrznym przeżyciem nieświadomym, ale to też dla mnie jest istotne z tego względu, że kiedy ja byłem tam teoretycznie odpocząć, tutaj się rozgrywało zakończenie pewnego etapu w moim życiu. Tak. Ta wystawa też jest, można by powiedzieć, troszeczkę nie tyle przypadkiem, bo nie ma przypadków w życiu, jest jakimś takim rodzajem zrządzenia losu i energii. Mianowicie rozmawiałem z szefem Związku Polskich Artystów Fotografików, który powiedział mi, żebym zrobił indywidualną, ponieważ ostatnia indywidualna była 15 lat temu. No i jakoś tak się zdarzyło, że nie ma przypadków, że termin był.
Nie ma przypadku. Sam mówiłeś.
Nieważne ile osób zobaczyło, ważne, że zobaczyli i ważne, żeby wynieśli z tej obserwacji tych fotografii jakąś wewnętrzną przyjemność, nazwijmy to, no bo jednak obcowanie z czyimiś dziełami jest formą przyjemności do pewnego stopnia, jeżeli coś nie jest turpizmem. Natomiast bardzo często kłócę się ze swoją żoną o to, jak po angielsku mówię, że I make pictures. Natomiast moja żona się upiera, że poprawnie jest I take pictures. Ja się z tym nie zgadzam. Z prostej rzeczy, z prostego powodu. I make, ponieważ tworzenie świata, który przekazujemy innym osobom do oglądania, kreujemy, nie wiem, no, można powiedzieć, kreujemy malarsko, bądź też doborem światła, doborem koloru, doborem kompozycji. Natomiast jest to dla mnie wykreowanie rzeczywistości, która została zapisana w krótkim kadrze tak naprawdę, jakimś wycinku rzeczywistości, którą zaobserwowaliśmy. Jest takie też powiedzenie, które Darek Kulesza z Wyborczej, koło którego siedziałem przez ładnych parę lat, nauczył mnie, że ciężko jest swoje zdjęcia wybierać i to by się potwierdziło, ponieważ kiedy przyszedłem tutaj na komisję do Związku Polskich Artystów Fotografików, miałem ogromny problem z wyborem swoich zdjęć. Nie mam takiego problemu z wyborem cudzych, ponieważ zawsze sprawia to zupełnie inne podejście, kiedy nie mamy tej całej historii dookoła, widzimy tylko finalną selekcję. Natomiast no, wydaje mi się, że każdy z Państwa tutaj teraz zaobserwował zapewne, bo ja się przyszedłem w punkt, kilka osób było wcześniej. Te zdjęcia są tak naprawdę zapiskiem, nie wiem, 1/125 bądź 1/250 sekundy, może nawet 1/500, a w większości tam się wydarzyło dużo więcej, tak jak w życiu każdego z nas. Można powiedzieć, że te zdjęcia reprezentują ostatnie lata. Myślę, że jest to spowodowane tym, że każdy z nas w jakiś sposób rozwija się poprzez swoją podróż życia i twórczości. Myślę, że jakbym pokazał wam zdjęcie, które było moim pierwszym zdjęciem Wyborczej, to byście się zaśmiali, bo nie miało być politycznie, ale moje pierwsze zdjęcie, na które wysłał mnie Tomek Stańczak, to powiedział: idź zrób dziurę w jezdni. No i zrobiłem. No i zostałem na kilka lat, ale pierwszym zdjęciem, które dostałem do wykonania w ramach swoich obowiązków służbowych, było wykonanie dziury w jezdni. I to też takie symboliczne trochę, że najbardziej nieoczywiste, totalnie można by powiedzieć, rzeczy, które nie są warte naszej uwagi, stają się jakimś tam elementem naszego zainteresowania rzeczywistości dookoła i wszystko tak naprawdę może być tematem naszych zainteresowań. No ja lubię ludzi na zdjęciach, co bardzo mi na początku przeszkadzało, bo te 20 lat temu nie byłem w stanie fotografować ludzi, wstydziłem się.
Jakiś czułem jakiś taki dysonans, żeby ich fotografować, a teraz to się jakoś tam troszeczkę zmieniło.
To dlatego dziurę zrobiłeś.
Człowiek... Słucham?
Dlatego dziurę zrobiłeś.
Tak. I myślę, że Tomek nie chciał mnie wykorzystać za bardzo, żebym się przejął.
Też nie było łatwo. To z 1000 dziur wybrać jedną.
No nie. Nie, no bo wiesz, to był rodzaj chwytu,
Nie, to nie jest takie łatwe, powiem ci.
nie wiem.
Pamiętaj, że nie umiesz potem tego wyciąć.
Tak. Nie wiem, czy są tu jacyś koledzy z Wyborczej, chyba nie ma.
Albo ze Zditu.
Nie ma.
Ten finisaż, tak jak tu już zostało wspomniane, to jest trochę podsumowanie, trochę zamknięcie tej drogi zawodowej akurat tej części. No ale ja bym chciała się cofnąć do tego początku, jak to wyglądało od tej pierwszej dziury sfotografowanej, że jednak przez wiele lat ciągle była ta pasja, ciągle można było jeszcze coś znaleźć, chociaż wydaje się, że taka praca fotoreporterska to jest totalna powtarzalność.
Nie jest, nigdy nie jest, nigdy nie jest. Za każdym razem, tak jak mówiłem, za każdym razem jak szedłem na jakąś nawet konferencję, to szukałem nieoczywistości. Nie ma czegoś takiego, że obserwując ludzi można stwierdzić, że nas nie interesują. Nawet wychodząc z domu, jadąc autobusem do pracy, można zauważyć coś, co nas zachwyci. To samo się tyczy też, wydaje mi się, pracy zawodowej, żeby odnajdywać zachwyt w najmniej zachwycających rzeczach. No, to jest jakby taka moja maksyma, żeby po prostu kochać to, co się robi, bo to jest jakby podstawa tego, żeby dalej szukać nieoczywistych, pięknych kadrów.
To trzeba mieć ciągle tę ciekawość, prawda? Żeby nie było tak, że już wiem, już umiem, już wiem, jak zrobić zdjęcie, więc je po prostu robię, tylko ciągle gdzieś czegoś szukać.
Myślę, że to odnosi się tylko, wiem, umiem to do technologii, to jest tylko technologia, a sztuka, niezależnie od tego, czy użytkowa, czy sztuka galeryjna, zawsze wiąże się ze stałym rozwojem artysty. Można to wnieść nawet chociażby po obrazach Williama Turnera, czy innych malarzy, którzy przez całe życie szukali swojej drogi. Fotografia jest łatwiejsza w jakimś stopniu, bo jest krótkim wycinkiem, ale jednak trzeba poświęcić czas, żeby znaleźć coś, co nas zachwyca.
To było wspomniane to, że to jest kreowanie. Fotografia fotoreporterska nie kojarzy nam się w ogóle z kreowaniem i będę to drążyć, bo chciałabym, żebyśmy trochę o tym powiedzieli, bo nam się to kojarzy cały czas z tym, że no trzeba być w tym miejscu, w tym czasie i po prostu zrobić to zdjęcie. Jak się zrobi 1000 zdjęć, to jedno na pewno będzie super. A tu słyszymy o kreowaniu, czyli to jest to ciągłe patrzenie, szukanie, sprawdzanie, z której strony, w jaki sposób spojrzeć, żeby właśnie wykreować.
Podam dwa przykłady, albo nawet i trzy. Pierwszy to jest taki, że na ostatnim spotkaniu Chrisa Niedenthala w Łodzi on powiedział, że przestał fotografować w serii, zaczął używać pojedynczych spustów. Tak jak powracając do fotografowania na taśmie, że trzeba przewinąć, zanim się zrobi drugi. I to jakby powoduje, że skupiamy się na konkretnej rzeczy. To jest jedna rzecz, a druga to jest taka, że za każdym razem jak koledzy gdzieś stawali w kółeczku, fotografowali jakieś wydarzenie, to ja się zawsze wpychałem z boku gdzieś totalnie w nieoczywiste miejsce. I to się chyba wiąże z tym właśnie, że ich zdjęcia były takie, że to były prasowe zdjęcia powtarzalne, główki, szerokie plany i tak dalej, a moje zdjęcia były mniej prasowe, ale lepsze na wystawę na przykład, na swoje własne spojrzenie. Szukanie na co dzień po prostu wszystkiego, co nas zachwyca, to jest istota tego. No, nie wiem, wychodziłem zawsze rano i cieszyłem się, że znowu idę pracować.
I może to było ta przyjemność, którą człowiek dalej chciał rozwijać, po prostu, tak mi się wydaje.
Można odłożyć aparat? Czy nawet jak się odłoży aparat, to się nie odłoży oka fotografa i cały czas się widzi kadry?
A ja nie widzę kadrów, ja tylko jak aparat mam przy sobie, to widzę kadry. Nie potrafię fotografować telefonem, nie potrafię robić zdjęć na wakacjach, tylko i wyłącznie aparatem.
Czyli co to jest takie przestawienie czegoś w patrzeniu, w myśleniu?
Nie, nie sprawia mi to przyjemności. To jest takie na zasadzie... Ludzie lubią zapisywać historię w pamięci. No, najczęściej jest to pamięć właśnie w telefonie. A czasem mi się wydaje, że są chwile w naszym życiu, które lepiej jest zapisać w pamięci, w głowie, niż zepsuć to zapisaniem tego na zdjęciu. A jak już skupiamy się na sfotografowaniu jakiejś rzeczywistości aparatem, no to jednak zrobienie tego tak, żeby to było po naszemu, że tak to ujmę kolokwialnie.
Czyli to nie jest prawda, że każdy fotograf patrzy cały czas zdjęciami na świat. Są tacy, którzy patrzą oczami na świat.
No, chyba tak, bo ja bardziej patrzę tym, co mi w głowie zostało w pamięci, nie to, co... Nawet nie lubię zbierać negatywów. Wiele razy zdarzyło mi się spalić swoje negatywy, więc nawet, nie wiem, nie lubię swojej twórczości, można by powiedzieć. No, dlatego też to jest zakończenie jakieś.
To przewrotny moment, bo jesteśmy na wystawie, trzeba było wybrać zdjęcia, trzeba je było powiesić.
I to jest zakończenie, nie? Tak. Trzeba... No właśnie, ja ich nie wieszałem.
<laughs> Ale wybrać je trzeba było.
Tak. No ale to koniec już. Nie trzeba będzie tego przeglądać więcej. Po co? Nie trzeba się będzie już tym męczyć. Trzeba będzie znaleźć nowe rzeczy i na nowo spalić negatywy, żeby odnaleźć nową drogę.